Dzień dobry. Chciałbym zaprosić serdecznie na krótkie rozważanie Słowa Bożego. Temat, z jakim dzisiaj chciałbym się podzielić, zatytułowałem W niewoli prawa, co to znaczy? Jak wiemy, wokół tego, wokół prawa i w ogóle rozumienia prawa jest ogromne zamieszanie wśród ludzi wierzących. I sam też badam wiele spraw, zastanawiam się, rozmyślam, czytając Słowo Boże. I gdy ostatnio czytałem list do Galatów, to mam nadzieję, że dał mi Bóg zrozumieć, co to znaczy w niewoli prawa i z tym chciałbym się dzisiaj z wami podzielić. Otwórzmy list do Galatów, piąty rozdział i przeczytajmy wiersze od trzynastego do czternastego. Napisane jest tak. Wy zatem, bracia, powołani zostaliście do wolności. Tylko nie bierzcie tej wolności jako zachęty do hołdowania ciału. Wręcz przeciwnie, miłością ożywieni służcie sobie wzajemnie, bo całe prawo wypełnia się w tym jednym nakazie: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. I w tym fragmencie uwagę moją zwróciły słowa, które napisał apostoł Paweł w wierszu trzynastym, że zostaliście powołani do wolności. I dalej pisze, napisał, że nie bierzcie tej wolności jako zachęty do hołdowania ciału. I wiersz czternasty mówi, że całe prawo wypełnia się w nakazie: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Czyli jeżeli miłujemy swojego bliźniego, to wypełniamy prawo. I idźmy dalej, bo bardzo dużo się dzieje właśnie w piątym rozdziale listu do Galatów i czytajmy dalej następne słowa, które właśnie zwróciły moją uwagę. To jest piąty rozdział, wiersze szesnaście do osiemnastu. Zobaczmy, co jest tutaj napisane. Oto czego uczę. Postępujcie według ducha, a nie spełniajcie pożądania ciała. Ciało bowiem do czego innego dąży niż duch, a duch do czego innego niż ciało. I stąd nie ma między nimi zgody, także nie czynicie tego, co chcecie. Jeśli jednak pozwolicie się prowadzić duchowi, nie znajdziecie się w niewoli prawa. I tu właśnie to stwierdzenie, że jeżeli pozwolimy prowadzić się duchowi, nie znajdziemy się w niewoli prawa, zwróciło moją uwagę. Wcześniej apostoł Paweł mówi tak: Postępujcie według ducha, a nie według ciała, bo ciało do, bowiem dąży do czego innego niż duch, czyli nie ma między nimi zgody. I jeżeli będziecie postępować według ducha, nie znajdziecie się w niewoli ciała, w niewoli prawa. Czyli jeżeli postępuję według ciała, to znajduję się w niewoli prawa. Pomyślcie, czy ten wniosek nie jest właściwy. Bo czytajmy dalej, ten sam piąty rozdział listu do Galatów i wiersze dziewiętnaście do dwudziestu jeden napisane jest tak. Jest zaś rzeczą wiadomą, jakie uczynki rodzą się z ciała. Nierząd, nieczystość, wyuzdanie, uprawianie bałwochwalstwa, czary, nienawiść, spór, zawiść, wzburzenie, niewłaściwa pogoń za zaszczytami, niezgoda, rozłamy, zazdrość, pijaństwo, hulanki i tym podobne. Co do nich zapowiadam wam, jak to już zapowiedziałem, ci, którzy się takich rzeczy dopuszczają, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Zobaczcie, jakie uczynki rodzą się z ciała. Generalnie mówiąc, grzech. Jeżeli grzeszymy, jeżeli w naszym ciele, w naszych członkach są uczynki ciała, czyli nierząd, nieczystość, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, wzburzenie i tak dalej, i tak dalej, to wtedy ci, którzy takie rzeczy czynią, są w niewoli prawa, bo postępują według ciała, a nie według ducha. Wtedy prawo ich potępi, prawo ich chwyta i mówi: zgrzeszyłeś, jesteś w mojej mocy, mam nad tobą moc, bo przekroczyłeś prawo i jesteś w niewoli tego prawa. To prawo bierze ciebie w swoje szpony i cię będzie sądzić, będzie cię potępiać, będzie cię oskarżać. Nie grzech, tylko prawo. Grzech jest przyczyną, dla której prawo zaczyna mieć nad tobą moc. Stajesz się niewolnikiem tego prawa, bo je przekroczyłeś. I idźmy dalej. Gdy otworzymy list do Galatów, ten sam piąty rozdział, wiersze dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech, zobaczcie, co jest napisane. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa. To jak? Jest prawo, czy go nie ma? Jestem w niewoli prawa, czy nie jestem w niewoli prawa? Jeżeli wypełniam, żyję według ducha i mam owoce ducha, to przeciw takim owocom nie ma prawa. Czyli jeżeli ja żyję według ducha, to to prawo nie, nie, jestem w nie, nie jestem w niewoli tego prawa, bo ono nie ma nade mną mocy. Nie ma prawa, bo jest okej. Prawo patrzy dobrze. Dobrze robisz. Nie mam za co ciebie winić. Nie muszę cię brać w niewolę, bo nie grzeszysz, bo masz owoce ducha. I zobaczcie, wprost o tym też powiedział apostoł Paweł, gdy pisał do Tymoteusza. On tam napisał, dla kogo jest prawo. To jest ważne, bo to jest uzupełnieniem tego, co czytaliśmy w Galatów. Mamy owoce ciała i kto pełni owoce ciała, to żyje według ciała, to jest w niewoli prawa. Kto pełni owoce ducha, to przeciw takim cnotom nie ma prawa. I teraz zobaczcie, co napisał apostoł Paweł do Tymoteusza. Otwórzmy pierwszy list do Tymoteusza, pierwszy rozdział, przeczytajmy wiersze od siódmego do jedenastego. Chcieli uchodzić za uczonych w prawie, nie rozumiejąc ani tego, co mówią, ani tego, co stanowczo twierdzą. Wiemy zaś, że prawo jest dobre, jeśli je ktoś prawnie stosuje. Rozumiejąc, że prawo nie dla sprawiedliwego jest przeznaczone, ale dla postępujących bezprawnie i dla niesfornych, bezbożnych i grzeszników, dla niegodziwych i światowców, dla ojcobójców i matkobójców, dla zabójców, dla rozpustników, dla mężczyzn współżyjących z sobą, dla handlarzy niewolnikami, kłamców, krzywoprzysięzców i dla popełniających cokolwiek innego, co jest sprzeczne ze zdrową nauką, w duchu Ewangelii, chwały błogosławionego Boga, którą mi zwierzono. Zobaczmy, jak ważne słowa napisał apostoł Paweł. Prawo jest dobre, bo nas chroni, bo w prawie Bóg zawarł pouczenie, jak mamy żyć i postępować, jakie są reguły i zasady, które Bóg uznaje, a jakie, których nie uznaje. I druga rzecz, zauważcie, że prawo nie dla sprawiedliwego jest przeznaczone. A kto jest sprawiedliwy? Sprawiedliwy jest ten, który wypełnia prawo, jak czytamy w liście do Rzymian, drugi rozdział, trzynasty wiersz, że nie ten, kto przysłuchuje się prawu, jest sprawiedliwy, ale ten, kto prawo wypełnia, czyli zachowuje, będzie uznany za sprawiedliwego. To są ważne słowa. Czyli prawo nie jest dla sprawiedliwego przeznaczone, bo sprawiedliwy postępuje według ducha, a nie według ciała. Ten, który postępuje według ciała, czyli przekracza przykazania Boże, prawo Boże, jest w niewoli prawa. I zobaczmy dalej, już na zakończenie, ostatni werset. List do Rzymian, ósmy rozdział. Tutaj bardzo ładnie Paweł pokazuje tę zależność Do czego prowadzi życie według ducha, a do czego życie według ciała. Zobaczmy, to jest list do Rzymian, ósmy rozdział i wiersze od trzy do siedem napisane jest tak. Co bowiem było niemożliwe dla prawa, ponieważ ciało czyniło bezsilnym, tego dokonał Bóg. On to zesłał Syna swego w ciele podobnym do ciała grzesznego i dla usunięcia grzechu wydał w tym ciele wyrok potępiający grzech, aby to, co nakazuje prawo, wypełniło się w nas, o ile postępujemy nie według ciała, ale według ducha. Ci bowiem, którzy żyją według ciała, dążą do tego, czego chce ciało. Ci zaś, którzy żyją według ducha, do tego, czego chce duch. Dążność bowiem ciała prowadzi do śmierci, dążność zaś ducha do życia i pokoju. A to dlatego, że dążność ciała wroga jest Bogu. Nie podporządkowuje się bowiem prawu Bożemu, ani nawet nie jest do tego zdolna. Zauważmy, <clears throat> wyraźnie tu jest pokazane, że jeżeli żyjemy według ducha, to wypełniamy prawo. To, co prawo nakazuje, wypełniło się w nas, o ile postępujemy według ducha, a nie według ciała. Bo postępowanie, bo życie według ciała prowadzi do śmierci, życie według ducha do życia i pokoju. Czy podsumowując, w niewoli prawa jest ten, który przekracza Boże przykazania, który nie zachowuje Bożych przykazań, który odrzucił prawo Boże i postępuje wbrew temu, czego Bóg od nas oczekuje. Natomiast ci, którzy żyją według ducha, to zachowują Boże prawo, Boże przykazania, żyją według tego, co Bogu się podoba. I taka jest tego konkluzja, bo prawo nie jest dla sprawiedliwego. Prawo nie jest dla tego, który żyje pobożnie, który żyje sprawiedliwie, ale prawo jest dla tego, który grzeszy. Zastanówcie się, czy nie, mo- nie może to właśnie znaczyć, co przed chwilą wam przedstawiłem. Tak to dziś rozumiem i z tym chciałem się z wami podzielić i prosić, abyście się nad tym zastanowili. Bo myślę, że dla wielu zmieni to perspektywę, bo wielu uważa, że w niewoli prawa to znaczy, że wracasz pod prawo. Nie, my nie jesteśmy pod prawem. My żyjemy według ducha i wypełniając prawo, owoce nasze potwierdzają to. Wtedy prawo nas pochwali, a nie potępi. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem. Shalom.